Akcja filmu rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Long Beach w Kalifornii, gdzie kobieta o imieniu Erin Gruwell zostaje wyznaczona do nauczania języka angielskiego niektórych zagrożonych uczniów w Woodrow Wilson High School. Pomimo wcześniejszego uznania, standardy szkoły spadły z powodu wymuszonej dobrowolnej integracji. Co więcej, napięcie rasowe wzrosło od czasu zamieszek w Los Angeles dwa lata wcześniej. Pierwszego dnia Erin, która wydaje się bardzo podekscytowana nauczaniem, ubiera się na czerwono i wychodzi do szkoły. Wchodzi do klasy i czeka na przybycie uczniów. Wkrótce potem uczniowie wchodzą do klasy, ale zaczynają angażować się we własną dyskusję, ignorując fakt, że obok nich jest nauczyciel. Erin próbuje zainicjować badanie kursu, ale uczniowie nie są gotowi słuchać. Niedługo potem dwóch chłopców z klasy wdaje się w kłótnię, która wkrótce eskaluje. Kiedy Erin nie jest w stanie ich kontrolować, wychodzi na zewnątrz i prosi o pomoc w ich rozdzieleniu. Podczas przerwy obiadowej zauważa, że szkoła jest podzielona na wiele grup w oparciu o ich plemiona, a każda grupa jest rywalem drugiej. Mimo to Erin próbuje zaszczepić szacunek, ale uczniowie ignorują ją i nadal zakłócają zajęcia. Kilka dni później latynoska uczennica Ewa Benitez wpuszcza do szkoły swojego chłopaka Paco wraz z innymi członkami gangu. Wkrótce potem dzwoni dzwonek alarmowy, co skłania kilku uczniów do szarży i walki na terenie szkoły. Sytuacja w końcu przybiera na sile, a Erin jest świadkiem tego wszystkiego, będąc bezradną. Tego wieczoru wraca do domu zdenerwowana i zwierza się ze wszystkiego swojemu mężowi, Scottowi. Ma nadzieję, że jej ojciec nie ogląda wiadomości, ponieważ już jest przeciwny jej decyzji o nauczaniu zagrożonych uczniów. Pewnej nocy Ewa idzie do sklepu spożywczego, podczas gdy Paco i dwóch innych przyjaciół zostaje w samochodzie. W tym samym czasie koleżanka z klasy i rywalka Ewy o imieniu Cindy Engor, która jest uchodźcą z Kambodży, wchodzi do tego samego sklepu wraz z dwójką przyjaciół. Wewnątrz afroamerykański student Grant Rice, który gra w grę zręcznościową, jest sfrustrowany przegraną i żąda zwrotu pieniędzy od właściciela sklepu. Jednak to tylko rozwściecza właściciela, który nakazuje mu opuścić sklep. Kiedy Grant wychodzi, Paco trzyma go na muszce, zamierzając go zabić w odwecie za przegraną walkę z nim wcześniej. Otwiera ogień, ale nie trafia i przypadkowo zabija jednego z przyjaciół Cindy. Grant ucieka z miejsca zdarzenia, ale później zostaje aresztowany za zabójstwo. W następstwie Ewa, jako naoczny świadek, musi zeznawać w sądzie. Chcąc chronić własną grupę i swojego chłopaka, zrzuca winę na Granta, wskazując go jako strzelca. Następnego dnia w szkole uczeń o imieniu Tito rysuje rasistowski rysunek i przekazuje go swoim kolegom, aby wyśmiewać kolegę z klasy o imieniu Jamal. Kiedy Erin to zauważa, wykorzystuje rysunek, aby nauczyć ich o Holokauście. Wydaje się jednak, że żaden z uczniów nie wie, co to jest. W trakcie dyskusji Ewa wyraża swoją nienawiść do białych ludzi, ponieważ nie szanują tego, jak żyją i chcą tylko szacunku, jakby zasługiwali na niego za darmo. Erin kontruje, podkreślając, że należy okazywać szacunek, zanim zacznie się oczekiwać go w zamian.
Ewa twierdzi jednak, że biali ludzie mogą zrobić wszystko dla swojej dumy. Ujawnia, jak widziała białych policjantów strzelających jej przyjacielowi w plecy tylko za to, że sięgnął do kieszeni. Twierdzi również, że widziała, jak biali policjanci włamali się do jej domu i zabrali jej ojca bez powodu. Inny uczeń o imieniu Markus dodaje, że są gotowi umrzeć w obronie własnego plemienia, ponieważ mogą przynajmniej umrzeć z szacunkiem. Po wysłuchaniu tego wszystkiego Erin wyjaśnia ich błędne przekonania, podkreślając rzeczywistość, że po śmierci zostaną po prostu pochowani w ziemi i zostaną zapomniani. Nie będzie miało znaczenia, czy byli oryginalnymi gangsterami, czy nie. Po zajęciach Erin podchodzi do szefowej wydziału, Margaret Campbell, i prosi o dostarczenie studentom książek, z którymi mogą się związać. Szefowa jednak odmawia, ponieważ wie, że tylko zniszczą książki i je zgubią. Co więcej, szkoła nie ma budżetu na zakup nowych książek co semestr. Zamiast tego mówi Erin, aby skupiła się na nauczaniu ich dyscypliny i posłuszeństwa. Nie mogąc jej przekonać, Erin idzie porozmawiać z innym członkiem wydziału o imieniu Brian. Ku jej rozczarowaniu, on również zgadza się z szefową wydziału i wierzy, że integracja to kłamstwo. Twierdzi, że ci, którzy chcą studiować, nie powinni cierpieć z powodu tych, którzy nie chcą lub nie powinni tam studiować. Pomimo tego niepowodzenia, Erin przysięga zreformować swoich uczniów. Aby to osiągnąć, każe im grać w grę zwaną grą na linii, w której zadaje kilka pytań, instruując ich, aby podeszli do linii, jeśli kiedykolwiek byli w takiej sytuacji. Zaczyna od kilku podstawowych pytań, takich jak ilu z was lubi album Snoop Dogga i tak dalej. W pewnym momencie zadaje poważne pytanie, ilu z was straciło przyjaciół z powodu walk między plemionami? W odpowiedzi wszyscy uczniowie podchodzą do linii, co uświadamia im, co robią. Oprócz tej gry, Erin daje im także kilka notatników, prosząc ich o napisanie wszystkiego, co chcą wyrazić. Po zajęciach Erin przegląda zeszyty wszystkich uczniów, w których napisali o swoich dawnych, rozdzierających serce relacjach z eksmisji, znęcania się i śmierci swoich bliskich. Te rewelacje sprawiają, że czuje się naprawdę źle i w rezultacie zamierza wziąć sprawę w swoje ręce. Erin postanawia podjąć dwie prace w niepełnym wymiarze godzin, jedną jako konsjerż w hotelu, a drugą jako sklepikarz, aby zapłacić za więcej książek i zajęć pozalekcyjnych dla uczniów. Apeluje również do doktora Kona, dyrektora szkoły, aby przekonał Margaret, by dała jej szansę. Z biegiem dni Erin zaczyna spędzać coraz więcej czasu w szkole, ku rozczarowaniu męża. Mówi jej, że jest zdenerwowany, ponieważ nawet nie skonsultowała się z nim w sprawie nowej pracy i że nie rozumie jej intencji, pracy na pół etatu, aby zapłacić za inną pracę. Obiecuje jednak, że jest to tymczasowe i wróci do normalnego życia, gdy tylko jej uczniowie poprawią oceny. Pewnego dnia Erin udaje się uzyskać pozwolenie na zabranie uczniów na wycieczkę do Muzeum Tolerancji. Tam dowiadują się więcej o historii Holokaustu, a także o kwestiach takich jak zastraszanie i przestępstwa z nienawiści. Po całym dniu zwiedzania Erin zabiera ich wszystkich na kolację do restauracji, w której pracuje.
Okazuje się, że zaprosiła tam kilku Żydów ocalałych z Holokaustu, aby porozmawiać z uczniami o ich tragicznych doświadczeniach z przeszłości. Wszystkie te wysiłki ostatecznie zaczynają zmieniać mentalność uczniów. Zaczynają zdawać sobie sprawę, że bycie rywalami tylko ze względu na kolor skóry nie powinno być powodem do zakazywania przyjaźni między sobą. W międzyczasie jej unikalne metody szkoleniowe są wyszydzane przez kolegów z wydziału, a także przez kierownika wydziału. Rozpoczyna się kolejny rok szkolny, a Erin ponownie uczy tę samą klasę, dzięki czemu już drugi rok jest ich nauczycielką. Pierwszego dnia każe swojej klasie zaproponować toast za zmianę, pozwalając każdemu otworzyć się na temat swoich zmagań i tego, co chcieliby w sobie zmienić. Dzięki temu wszyscy dowiadują się o problemach życiowych innych osób, co sprzyja pogłębianiu więzi między uczniami i umacnianiu ich przyjaźni. W kolejnych dniach Erin dostarcza im książkę o Anne Frank, mając nadzieję, że wszyscy będą mogli się z nią utożsamić. Gdy uczniowie zaczynają ją czytać, dowiadują się, że Anne była urodzoną w Niemczech Żydówką, która prowadziła pamiętnik, w którym opisywała życie w ukryciu pod nazistowskimi prześladowaniami. Uczniowie dowiadują się również o kobiecie o imieniu Miep Gies, która wykonała odważną pracę, pomagając Anne Frank, jej rodzinie i innym holenderskim Żydom ukrywać się przed nazistami podczas wojny. Wiedząc, że Miep Gies wciąż żyje, uczniowie proszą Erin, aby przyprowadziła ją do ich szkoły i podzieliła się z nimi jej historią. Erin waha się, ponieważ Miep Gies jest teraz starszą kobietą, a także dlatego, że sprowadzenie jej do Stanów Zjednoczonych byłoby bardzo kosztowne. Jednak uczniowie nalegają, by to zrobić, a nawet obiecują zebrać na to fundusze. Od następnego dnia wszyscy uczniowie prowadzą różne działania związane ze zbieraniem funduszy, takie jak organizowanie straganów z jedzeniem na plaży, programów tanecznych i innych rozrywkowych wydarzeń. Dzięki wspólnym wysiłkom udaje im się zebrać wymagane fundusze w ciągu kilku dni. W tym czasie Erin dokłada wszelkich starań, aby dotrzeć do Miep Gies i udaje jej się zaprosić ją jako honorowego gościa. Nadchodzi wyczekiwany dzień, w którym Miep Gies w końcu zaszczyca szkołę swoją obecnością, przynosząc uczniom ogromną radość. Markus eskortuje ją do sali, gdzie uczniowie zbierają się, aby wysłuchać jej wojennych doświadczeń. Opowiada, jak odważnie stawiała czoła nazistom, nawet gdy w pewnym momencie przystawiono jej pistolet do głowy. Markus, poruszony jej historią, wstaje i mówi jej, że jest jego bohaterką. Ona jednak pokornie odrzuca ten tytuł, upierając się, że po prostu postąpiła słusznie. Miep przekonuje również uczniów, że wszyscy są bohaterami i że swoimi małymi sposobami mogą zapalić małe światło w ciemnym pokoju. Zainspirowany wydarzeniami Markus postanawia pogodzić się ze swoją przeszłością. Tutaj okazuje się, że porzucił matkę, by dołączyć do brutalnego gangu. Teraz, gdy zrozumiał swój błąd, wraca do domu i przeprasza matkę, wyrażając chęć zmiany raz na zawsze. Z drugiej strony zbliża się proces Granta, a matka Ewy pyta ją, czy wie, co opowiedzieć w sądzie.
W tym momencie Ewa zmaga się z moralnym dylematem, czy postąpić właściwie, czy chronić swoje plemię, składając fałszywe zeznania. Ostatecznie na rozprawie sądowej słucha swojego serca i szokuje całą salę sądową, ujawniając, że to Paco zabił przyjaciela Cindy, a nie Grant. Dzięki temu zeznaniu niewinny facet zostaje oszczędzony, podczas gdy Paco zostaje skazany. Działania Ewy mają jednak swoje konsekwencje. Następnego dnia zostaje zaatakowana przez członków plemienia, którzy grożą jej, ale ostatecznie zostaje oszczędzona ze względu na wkład jej ojca w plemię. W następstwie tego wydarzenia Ewa przeprowadza się do ciotki dla bezpieczeństwa. W następnej scenie Erin wraca do domu tylko po to, by odkryć, że Scott spakował walizki i wyjeżdża. Poświęcając cały swój czas uczniom, wydaje się, że zostawiła swoje życie osobiste za sobą. Scott wierzy, że to, co robi, jest szlachetną pracą, ale wyraża również, że nie może przestać czuć się samotny. W rezultacie żegna się z nią i odchodzi, pozostawiając ją zdruzgotaną. Po powrocie do szkoły Erin informuje swoich uczniów, że wkrótce otrzymają promocję do klas młodszych. Pytają, czy będzie ich uczyć, na co ona odpowiada przecząco. Mówi im, że nie może brać udziału w zajęciach dla młodszych klas zgodnie z zasadami szkoły. Słysząc to, uczniowie protestują, domagając się, że jej potrzebują. Na ich prośbę Erin spotyka się z kierownikiem wydziału, dyrektorem i doktorem Konem. Margaret jest jednak całkowicie przeciwna temu pomysłowi. Twierdzi, że są bardziej doświadczeni nauczyciele i że nie mogą ich lekceważyć, zastępując Erin, która zaczęła uczyć zaledwie dwa lata temu. Po tej nieudanej próbie Erin wraca do klasy i dzieli się decyzją szkoły, która jest wyraźnie nie do przyjęcia dla uczniów. Mimo to przypomina im o ich potencjale i zachęca, by dali z siebie wszystko. Następnie Erin przydziela uczniom ich końcowy projekt, napisanie pamiętników w formie książki, tak jak Anne Frank. Erin wierzy, że uczniowie nie są już tylko dziećmi w klasie. Zamiast tego są pisarzami z własnym głosem i własnymi historiami. Według Erin, nawet jeśli nikt jej nie przeczyta, książka będzie czymś, co można po sobie zostawić. Później Erin kompiluje wszystkie wpisy i nadaje książce nazwę Dziennik Pisarzy Wolności. Następnego dnia zostaje wezwana na kolejne spotkanie w Radzie Edukacji. Pod koniec spotkania przewodniczący pozwala jej uczyć swoje dzieci nie tylko w klasach młodszych, ale także w klasach starszych. Erin natychmiast udaje się do swoich uczniów i dzieli się z nimi tą dobrą wiadomością ku ich uciesze. Film kończy się informacją, że Erin z powodzeniem przygotowała wielu uczniów szkół średnich do ukończenia szkoły i pójścia na studia. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.